Cześć! Czas na wieczorną gimnastykę. Nazywam się Justyna Szarawarska, jestem trenerką medyczną, tą od zdrowego kręgosłupa i postawy ciała i wykonamy sobie dzisiaj właśnie taki wieczorny zestaw ćwiczeń, który pomoże Ci się zrelaksować, wyciszyć i odprężyć po całym intensywnym dniu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do tego właśnie teraz, aby to nadrobić, żeby po prostu być na bieżąco z innymi treningami i treściami zachęcającymi do ruchu. Zaczynamy. Ustawiamy się na początek w klęku podpartym. Dłonie układamy pod barkami, kolana są rozsunięte na szerokość bioder. Zaczynamy troszeczkę ruchu dla naszego kręgosłupa. Podwijamy miednicę najpierw, później odcinek lędźwiowy zaokrąglamy, zaokrąglamy odcinek piersiowy, na samym końcu głowę i następnie od bioder się rozwijamy. Przechodzimy do wyprostu. Najpierw obraca się biodro, później kręg po kręgu, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, potem piersiowy i na końcu głowa. Pamiętaj, żeby ćwiczyć w komfortowym zakresie ruchu, czyli takim bezbolesnym i przyjemnym dla Ciebie. Spokojne ruchy. Chcemy tutaj się troszeczkę odprężyć, odżywić jeszcze nasze dyski kręgowe. Troszeczkę sobie później pooddychamy i rozluźnimy nasze ciało. Przygotujemy je na lepszy sen. Ćwiczenie wykonuj powoli, dokładnie, kręg po kręgu. Swobodnie oddychaj. Nie wstrzymuj powietrza. Niech ono swobodnie przepływa przez Twoje ciało. Zostaw zaokrąglone plecy, w-, rozchyl łopatki, schowaj głowę między swoje ramiona i pooddychaj trochę do swoich pleców. Weź spokojny, długi wdech nosem i wypuść powietrze albo przez nos, albo przez lekko rozchylone usta. Spokojny, długi wdech i spokojny, długi wydech. Poczuj, jak podczas wdechu jest napięcie, a podczas wydechu rozluźnienie. Ostatni wdech, wydech.
Wróć do neutralnej pozycji kręgosłupa. Będziemy teraz masować naszą głowę. Jeżeli masz jakieś problemy z kręgosłupem szyjnym, proponuję zrobić to w pozycji siedzącej. Wydłużony kręgosłup, tak żeby głowa znajdowała się nad naszą miednicą. Może to być w siadzie na piętach, może to być w siadzie skrzyżnym. Możesz też usiąść na boku swojego łóżka i odłóż jedną, drugą rękę na swoją głowę i dociśnij, ale to ma być naprawdę niewielki nacisk. Taki dwieście gramów kostka masła będzie w zupełności wystarczająca i chwilę podociskaj swoją głowę i delikatnie poprzesuwaj skórę głowy. Natomiast jeżeli dasz radę i masz taką możliwość, oprzyj swoje czoło na podłodze i przetocz się powoli na środek swojej głowy. Zatrzymaj, poddychaj chwilę swobodnie i następnie możesz swobodnymi ruchami pomasować głowę. Do przodu, do czoła i do tyłu. Przypominam, że jeżeli masz problemy z kręgosłupem szyjnym, wersja siedząca będzie bardziej dla Ciebie. Jeżeli jest jakieś miejsce, które nadmiernie boli, czujesz, że jest tam więcej napięcia, zatrzymaj na nim. Spróbuj rozluźnić. Spokojny wdech i spokojny, długi wydech. To ćwiczenie jest naprawdę odprężające i bardzo rozluźniające. Spokojny wdech i spokojny wydech. Jeżeli chcesz, możesz teraz troszeczkę poszukać znowu innego miejsca na swojej głowie, wykonać jakieś krążenia i jeżeli znowu jest jakieś takie miejsce, które mocniej czujesz, zatrzymaj. Jeszcze kilka sekund zostaniemy w tej pozycji. Dwa spokojne wdechy, wydechy. Powoli wróć na swoje czoło, odłóż łokcie na podłogę, cofnij biodro, przejdź do pozycji dziecka. Ustaw kolana szeroko, wysuń ręce do przodu. Czoło możesz odłożyć na podłogę, jeżeli to dla Ciebie wygodnie. Fajnie, jeżeli Twoje biodra będą dotykały pięt, natomiast jeżeli tak się nie dzieje, to też jest ok i po prostu niech biodro będzie w górze.
Swobodny oddech, wdech nosem i wydech też przez nos albo przez lekko rozchylone usta. Powolutku unieś swoje ciało do góry, połóż się na boku i przejdź do leżenia na plecach. Ramiona odłóż wzdłuż ciała, ułóż się tak, żeby było Ci wygodniej i wykonaj kilka swobodnych ruchów swoimi biodrami. Podwiń miednicę do tyłu pochylenia, przejdź do przodu pochylenia. Swobodny ruch w komfortowym zakresie. Nie chcemy czuć żadnego dyskomfortu, żadnego bólu. Ma być luźno i swobodnie. Nie musi być to maksymalny zakres ruchu, ma być to swobodny zakres ruchu. Odłóż teraz dłonie na swoich biodrach i pobujaj swobodnie nimi z boku na bok, swoimi biodrami. Z jednej strony na drugą. Swobodny ruch, nieduży. Kolana niech są w miejscu. Zatrzymaj. Złącz teraz podeszwy stóp ze sobą, jedną drugą. Opuść kolana luźno i swobodnie na boki. Jeżeli jest to dla Ciebie niekomfortowe, czujesz zbyt duże napięcie w swoich wewnę- na swoich przywodzicielach na wewnętrznej stronie uda, możesz podłożyć poduszkę z jednej strony pod kolano i z drugiej strony pod kolano, tak żeby czuć przyjemne, roz-, przyjemne rozluźnienie, ale nie ból i taki nadmierny dyskomfort. Jeśli możesz, złap się za swoje łokcie, przenieś ręce za głowę. Jeżeli plecy tutaj mocno idą do wygięcia, czyli brzuch ucieka do przodu, możesz też po prostu odłożyć ręce z boku swojego ciała albo za głowę. Chodzi o to, żeby też otworzyć tutaj klatkę piersiową, ale ma być to dla Ciebie komfortowe, więc wybierz taką pozycję, w której jesteś w stanie się rozluźnić i jest ona dla Ciebie przyjemna. Weź spokojny, długi wdech nosem i zrób spokojny wydech albo przez nos, albo przez lekko rozchylone usta. Spokojny, długi wdech i jeszcze dłuższy, jeszcze spokojniejszy wydech.
Poczuj, jak podczas wydechu Twoje ciało się rozluźnia. Jak Twoje kolana jeszcze swobodniej opadają na boki. Rozluźnij swoją szczękę przy kolejnym wydechu. Rozluźnij swoją twarz. Pozbądź się napięcia z barków, z bioder, ze stóp. Powoli złącz kolana. Przyciągnij jedno i drugie kolano do swojego brzucha. Obejmij je. Możesz swobodnie pobujać się z boku na bok, pozataczać swoimi biodrami ósemeczki albo narysować jakieś uśmiechy czy półkola. Ma być to dla Ciebie przyjemne i rozluźniające. Zamknij swoje oczy. Pozbądź się napięcia z barków, z twarzy. Rozluźnij czoło. Nie zaciskaj zębów. Powoli zatrzymaj się na środku. Wyprostuj na podłodze jedną nogę, wyprostuj drugą nogę. Wyprostuj ręce za głową. Weź głęboki wdech i przeciągnij się. Wyciągnij ręce daleko, nogi daleko. I z wydechem puść, całkowicie rozluźnij swoje ciało. I ponownie przeciągnij się, wyciągnij ręce daleko, nogi daleko, jakby ktoś trzymał cię za ręce i za nogi. I z wydechem puść. Rozluźnij całkowicie. I jeszcze jeden raz. Wyciągnij się, przeciągnij mocno, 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 mocno. I wydech. Luz.
Jeśli potrzebujesz, możesz już zostać w tej pozycji. Zachęcam Cię oczywiście w międzyczasie do zasubskrybowania kanału po więcej fajnych treningów i ciekawych ćwiczeń dla Twojego ciała. A ja życzę Ci już cudownego wieczoru, jak to na wieczorną gimnastykę przystało. Mam nadzieję, że czujesz się po niej cudownie, zrelaksowana. Zresztą możesz dać znać w komentarzu, zostawić kciuka w górę, jeżeli było fajnie. Do zobaczenia na kolejnym treningu albo w jakimś innym kolejnym filmie. Cześć!